Maryland to jeden z najbogatszych stanów U S A. Dobrze rozwijająca się gospodarka, piękna przyroda, w zasadzie wszystko. Ale, ale ten różowy obraz to tylko pozory. Ostatnie informacje mówią o dramatycznym wzroście antysemityzmu właśnie w stanie Maryland. Wzrósł on o dziewięćdziesiąt osiem procent. Sytuacja jest więc alarmująca i Rada do Spraw Religii, w skład w której wchodzą przedstawiciele różnych religii, odbyła spotkanie na ten temat, aby zapobiec temu zjawisku. W trakcie tego spotkania zabrali też głos przedstawiciele Anti-Defamation League, A D L, Lidze Przeciwko Zniesławianiu. Jest to żydowska liga przeciwko zniesławianiu, która walczy z objawami antysemityzmu. Tutaj trzeba jednak podkreślić jedną sprawę, jaka jest definicja antysemityzmu, którą przyjmuje A D L. A więc A D L przyjmuje, dajmy na to, że jeżeli ktoś mówi, że Żydzi mają duże wpływy w mediach albo za duże wpływy w mediach czy w sektorze finansowym, to taka wypowiedź może być uznana za antysemicką. Również jeśli ktoś powie, że Żydzi są bardziej lojalni wobec swojej diaspory czy wobec Izraela niż wobec kraju, w którym mieszkają. No, taka wypowiedź jest uważana ja, jako już skrajnie antysemicka. Tak więc przy ocenie tego rodzaju zjawisk trzeba wziąć pod uwagę, jaką przyjmuje się definicję antysemityzmu.